Biała Podlaska, 3 maja 2024 roku. Godzina 13:55. Przekaz numer 1345. Matki Bożej Królowej Polski, uroczystość. Proszę o znaki, znaki otrzymałem. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna Jezusa Chrystusa, pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam, na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, do Twego domu, aby przekazać Ci wolę Bożą, a swoją obecnością uświęcić to miejsce, Twój dom i błogosławić Ci, więc nie bój się. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo jestem z Tobą, by Ci pomóc, abyś mógł normalnie egzystować. Niestety jest ktoś, kto Wam utrudnia normalne funkcjonowanie, to zły duch, szatan. Waszym zadaniem jest ignorowanie demona, a zwłaszcza tego, co do was mówi. Wiem, jak słabi i nędzni jesteście sami z siebie i sami niczego nie dacie rady uczynić. Ja doskonale wiem, że nie wszystko się tobie podoba, ale poddaj się Bożemu i mojemu kierowaniu. Chcę pomóc ci dojść do zbawienia, do jedności z Bogiem, a jednak jest wiele dzieci Bożych, które nie chcą się trudzić, nie chcą się za bardzo wysilać, a bez jakiegokolwiek trudu uzyskać opiekę całego nieba. Niewielu z was jest świadoma faktu, że mimowolnie kroczy drogą zatracenia, chociaż chodzi do kościoła. Kto z was gotowy jest wykonać to wszystko, o co od tak długiego czasu prosi was i błaga Trójca Święta i ja? Nie zamierzacie się trudzić, wysilać się, a zażywać szczęśliwości nieba. Bez większych oporów słuchacie mowy demona, z atencją realizujecie to wszystko, co wam przedstawia jako dobre, wyśmienite, to co poprowadzi was do jego królestwa. Złe duchy to upadli aniołowie, znają niebo i to, co w nim jest, poznali je doskonale, gdy byli w nim jeszcze przed buntem. Powodem buntu części chórów anielskich była mordercza, demoniczna pycha, pycha tych, którzy nie chcieli się ukorzyć przed Bogiem, człowiekiem, moim i Bożym Synem Jezusem Chrystusem. W swojej wielkiej, a przepastnej pysze uznali wyższość natury anielskiej nad ludzką, mówiąc za Lucyferem, że nie będą się kłaniać i służyć Bogu, człowiekowi Jezusowi Chrystusowi, gdy ten będzie w ciele ludzkim. Jezus Chrystus, zstępując do mojego przeczystego łona, zawiesił działanie swojego bóstwa dlatego, aby ono nie unicestwiło natury ludzkiej. Przy swoim wcieleniu Jezus był jednocześnie ze swoim bóstwem w niebie, jak również w swoim świętym ciele ze swoją świętą duszą.
Gdyby Jezus nie zawiesił działania swojego bóstwa, to nie byłoby w ogóle możliwe jego dobrowolne poddanie się potwornemu cierpieniu, którym odkupił całą ludzkość. Choć umarł za wszystkich, to ze zdroju zbawienie nie skorzystali i jeszcze nie skorzystają ci, którzy się dobrowolnie potępili, dobrowolnie oddalając się od Boga. Jezus Chrystus, mój i Boży Syn, sam przy pomocy Ojca Niebieskiego i Ducha Świętego ożywił swoje święte ciało, przetworzył je tak, że zyskało nieśmiertelność. Trójca Święta dała świętemu ciału Jezusa nadzwyczajną, specjalną wytrzymałość, taką, która pozwoliła duszy Jezusa połączyć się z Jego bóstwem, przy czym nie uszkadzając ciała. Bez takiego wzmocnienia ciało Jezusa nie dałoby rady utrzymać w sobie Jego bóstwa. Dusza ludzka nie może nic robić fizycznego, materialnego bez ciała, dusza ludzka przenika wszelką materię bez jakiegokolwiek uszczerbku dla siebie. Ciało uwielbione może czynić to wszystko, co czyni każdy człowiek żyjący na ziemi, wykonywać każdą czynność fizyczną, jednocześnie ma właściwości ducha, może przenikać materię. Oprócz Jezusa Chrystusa Bożego i mojego Syna z ciałem w niebie jestem tylko ja i święty Józef. Jezus i my możemy jeść i pić, ale nie musimy, bo pełne nasycenie Bożą energią daje nam wszystko, co potrzebne do istnienia. Ciało uwielbione nic nie wydala, nie musi, ciało zwykłe musi wydalać produkty przemiany materii. Działanie szatana na duszę odbywa się tylko na ludzi żyjących na ziemi. Tylko tu na ziemi człowiek podlega pokusom ze strony szatana. Po śmierci ciała demon traci możliwość wpływu na duszę. Oprócz piekła, demon może dręczyć duszę także w czyśćcu, ale tylko od szóstego kręgu włącznie do 13. Demony mogą tam przebywać, zadawać cierpienie duszom tam cierpiącym. Dodam wam, że sama obecność upadłego anioła przy cierpiącej w czyśćcu duszy sprawia, że dusze te dodatkowo cierpią, męczą się z powodu ich obecności. Człowiek bez ich demonicznej obecności nie miewa głupich, grzesznych myśli, nikt go nie kusi, nie zniewala. Ciało uwielbione człowieka nie ma takich samych właściwości co ciało Jezusa. Uwielbione ciało Jezusa Chrystusa musi wytrzymać pełnię działania Jego bóstwa. Inni ludzie nigdy nie będą mieli tego, co ma Jezus, bo nikt inny nie jest i nigdy nie będzie osobą Bożą. Zstępując na ziemię, schodzę z moją duszą i uwielbionym ciałem. Z woli Bożej mogę czynić cuda, a także nadzwyczajne znaki, ale tylko takie, na jakie uzyskam pozwolenie od Trójcy Świętej. Proście swojego anioła stróża, by zdejmował z was hipnozę i znieczulenie demoniczne zaraz po ich zastosowaniu na was przez demony, tylko tak możecie uniknąć grzeszenia.
Nie każdy z was czuwa nad sobą, nad tym, co robi, myśli i czyni. Mimo woli wpadacie w matnie pułapek złego ducha, zamiast realizować wolę Bożą, realizujecie wolę księcia ciemności, szatana. Większość z was tkwi w tym świecie, żyje jego sprawami, jego problemami. Niestety, wiele rozwiązań przekazują wam demony, a wy je bezkrytycznie wcielacie w życie. Nie kontrolujecie swoich myśli, nie panujecie nad swoją mową, wasze czyny idą za tym, co podpowiada wam zły duch, wykonujecie to wszystko, co on wam podpowiada. Demony kręcą się wokół was, czuwają nad wami niepostrzeżenie, podpowiadają wam, co macie czynić. Wy zamiast zwalczać pokusę, wchodzicie w dialog z szatanem, nie zauważacie jego działania ani jego podpowiedzi. Niewielu jest tych, którzy chcą być wierni Bogu. 1 na 1000 osób zwraca swoją uwagę na to, co mówi do niej demon, niewielu jest w stanie rozróżnić jego mowę od mowy Boga lub anioła. Demony potrafią być usłużne, mówią do was nie przez cały czas, ale falami, zagłuszają mowę Boga i moją, a także to, co do was mówi wasz własny anioł stróż. Tylko od was zależy, co wybierzecie, jakiego wyboru dokonacie. Demon i osoby z nieba mówią do was z jednakowym naciskiem, jednak to wy dokonujecie swojego wyboru, a nie zawsze jest to dobry wybór. Dziś moje święto, jako królowej Korony Polskiej. Ilu z was chce mnie słuchać? Ilu z was bardziej sobie ceni swoje zdanie i to, czego się nauczy? Dziś prawdę się ukrywa, kroczy się drogą zbrodni. Kto z was się modli, pości, umartwia się, składa Bogu ofiary za swoich kapłanów i biskupów? Kto z was bierze czynny udział w życiu swojej parafii? Są tacy, co sprzeciwiają się dobremu prowadzeniu swojego proboszcza, o wiele chętniej realizują wolę upadłego anioła, aniżeli drogę Bożą. Demony coraz bardziej i bardziej wciągają ludzi władzy do realizacji swoich własnych rozgrywek. Ludzie stali się coraz bardziej nieczuli na Boże i moje wołanie. Wielu ludzi ma w głębokiej pogardzie żywego płomienia, dlatego lekceważy to, co Trójca Święta i ja mówimy przez niego. To Bóg i ja wybraliśmy go za narzędzie. Nie jest jeszcze doskonały, ale jest w miarę posłuszny wykonywaniu woli Bożej. Trójca Święta i ja mamy plany względem jego osoby. Tak bardzo pragnę nawrócenia moich umiłowanych kapłanów i biskupów. Zechciejcie otworzyć swe serca na Boże i moje działanie. Nie mędrkujcie, lecz starajcie się zrozumieć to, z czym do was przychodzę.
Z woli Bożej mam bardzo wiele praw i przywilejów. Jeden z przywilejów pozwala mi znacznie przybliżyć się do Boga, najbliżej ze wszystkich stworzeń bez uszczerbku dla mnie. Ja pierwsza poznaję wolę Bożą, ja pierwsza wiem, co robić, by uchronić was, kogo jest tylko możliwe od wiecznego ognia. To ja jestem waszą królową, szatan jednak sprawia, że większość z was nie chce, aby to Jezus Chrystus Boży i mój Syn ze mną królował w Polsce. Największy opór w królowaniu Jezusa stawiają polscy biskupi i kardynałowie. Jeżeli się nie nawrócą, to przy nadchodzących krwawych wydarzeniach mogą utracić swoje życie, to oni najwierniej służą szatanowi. Zły duch ich nie oszczędzi, on wywrze swoją zemstę na tych, którzy mu wiernie służyli. Bardzo wiele zmieni oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Otworzą się oczy wszystkich, lecz czy wytrwają w swoich dobrych postanowieniach? Będzie to pełny Boży sąd nad wami, taki jakbyście mieli w jednej chwili wszyscy umrzeć, zakończyć swoją egzystencję. To mnie Trójca Święta zleciła, wasz ratunek, wasze przygotowanie do tych wydarzeń. To ja jestem królową świętej, Bożej sprawiedliwości, nie leży to jednak w mojej naturze, ale gdy nadejdzie stosowna chwila, dam rozkaz aniołom gotowym do działania, wówczas będą was niszczyć, będą w was uderzać, zwłaszcza w tych, którzy zaufali upadłemu aniołowi. Bóg przeze mnie przyspieszy wydarzenia apokaliptyczne na prośbę żywego płomienia. Ci, którzy nie chcą mieć nic wspólnego z Bogiem, będą oddani w szpony szatana. Część ludzi zginie w wojnie światowej, część zginie w kataklizmach. Z nieba uderzą skały i komety, to spowoduje wiele zniszczeń na całej ziemi. Ze wszystkich narodów najmniej ucierpi moja ukochana Polska. Niech się niczego nie boją ludzie w miejscach schronienia, miejscach wybranych, a także w miejscach, gdzie kiedykolwiek były prawdziwe objawienia. Poślę tam aniołów, one osłonią te miejsca od zniszczenia. Już niedługo zaczną się w Polsce wielkie i ważne wydarzenia. Ja do końca będę was chroniła, do końca za was będę walczyć z hordą demonów. Teraz, jak nigdy do tej pory wołam i proszę wszystkich ludzi dobrej woli, wołam zwłaszcza do was Polaków, zechciejcie mi pomóc waszą modlitwą, postem, jałmużnami, ofiarami, wynagrodzeniami. Chcę was ratować od piekła, a także od zniszczenia. Trylion demonów będzie na was uderzało w każdy możliwy sposób. Każdy człowiek dobrej woli będzie testowany na wierność. Gdy będziecie w opałach, gdy nie będziecie sobie dawali radę w walce z hordą demonów, wówczas wołajcie na pomoc Boga, mnie i aniołów, pomoc tę otrzymacie, choć nie zawsze od razu.
Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli, otwórzcie swoje serca i sumienia, nawróćcie się, ja wam pomogę, tylko mnie o to poproście. Żywy płomieniu, kocham cię niezmiernie, znam to wszystko, co cię trapi, wiem o każdym ataku demona. Nigdy nie poddawaj się jego złowrogiemu działaniu, zechciej być kryształowo czysty, staraj się nie grzeszyć, a gdy coś się ci przydarzy, to bez zwłoki oczyść się w sakramencie pokuty. Jednak staraj się nie grzeszyć, nie upadać. Ja i twój anioł stróż, święty Gabriel Archanioł, pomożemy ci trwać przy Bogu, także i ty ogranicz oglądanie TV do minimum, tak, aby nie kradła ci zbyt wiele cennego czasu. Szykuję ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, w tym kilka duchowych. Teraz trochę odpocznij, nic nie planuj, zaufaj Bożemu i mojemu prowadzeniu, to wystarczy. Nie daj się oszukać diabłu ani złym ludziom. Nie wszystko to, co ci inni mówią, jest prawdą, bądź ostrożny i rozważny. Bądź cierpliwy i wyrozumiały, ale nie dla grzechu, ale dla ludzi. Pozwól Bogu i mnie działać do woli, dokładnie wykonuj każde polecenie, to ważne. Synu, ufaj mi do końca, pozwól się prowadzić za rękę jak dziecko, walcz z każdą swoją słabością, unikaj wszelkich grzechów, nigdy świadomie nie upadaj. Trójca Święta i ja damy Ci znać, co chcemy, czego pragniemy, czego pożądamy, przez cały czas działaj tak, jak możesz, tak jak potrafisz, unikaj złych ludzi, nie pozwól się sprowokować demonom i złym ludziom. Nie myśl o tym, co i tak od ciebie nie zależy, ty wykonuj wolę Bożą na bieżąco, a Trójca Święta sama zatroszczy się o twój byt, twoje finanse. Nie będzie tak, jak myślą ludzie, bo to Trójca Święta realizuje swój scenariusz wydarzeń, ty jedynie się do tego wszystkiego dostosuj. Synu, ufaj, nie lękaj się, trwaj wiernie przy Bogu i przy mnie. Nie lękaj się o swój byt, o swoje utrzymanie, bo o wszystko dba Boża opatrzność i udowodniła to tobie nieraz. Zawsze przyjmuj wszystko to, co ze sobą niesie Boża wola, niech cię nie zasmucają drobne potknięcia ani upadki. Podnoś się z każdego, zawsze na bieżąco oczyszczaj się w sakramencie pokuty, resztę pozostaw mojemu świętemu działaniu. Uświadom sobie, że zawsze opiekuję się Tobą na każdym kroku, dbam o Ciebie, dlatego zawsze ochotnie poddawaj się każdemu działaniu Trójcy Świętej i mojemu. Pilnuj swojej mowy i myśli, by były czyste. Nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona, czuwaj. Zwróć się do mnie o pomoc w każdej porze dnia i nocy, a jeśli będzie to zasadne, pomoc tę z pewnością otrzymasz.
Kocham Cię i z mojego świętego macierzyńskiego serca Ci błogosławię. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu, kocham Was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham Was niezmiernie mocno i z miłością przytulam Was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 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 Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie, a ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować dusze, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie każdego dnia? Czy stać jest was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie! Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności. Jest nazbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krnąbrności i przewrotności, wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja.